Cześć, jestem Femi, zapraszam was na pierwszy odcinek Battlefield trzy. Jak widzicie, jestem na... Jestem na mapie Przeprawa sekw przez Sekwanę i to jest zespołowy deathmatch. Zaczynajmy. Widzicie, już pierwszy frag poleciał. O lol, on tu leżał. Ale mu się pod lufę podbiłem. O, widzicie, jest na serwerze dwudziestu gościów, ludzi, jak wolicie. Gdzie jest? Drugi frag. Tak ktoś będzie? Nie, nie ma, jak widzicie. O no. To, o, ale dostał. Headshot. Trzeci frag. Nie wiem, gdzie oni mają respa w ogóle. Hmm. Gdzie oni są? Hmm. Jest niby... Jest niby tylu graczy, a w ogóle nie mogę nikogo spotkać teraz. Zresztą w tym przesmyku.
Dobra, wbiję do ciebie.
Okej, o właśnie, jest ze mną rozrabiaka X, czy, no coś takiego. Tak? Rozrabiaka.
Znaczy, nie, w B F-ie to jestem Fluffy Radek.
To kaskaderek, co to masz? O, Radek.
Fluffy Radek.
Ciężki nick, niestety.
Jestem Kudłaty Radek. <laughs> Kudłaty Radek.
Jaki?
Fluffy to jest kudłaty.
Oj, z noża go wziąłem. No. Super.
Brawo, Fejmin.
Kurde, no nie ma ludzi, jest dwudziestu ludzi, nad więcej, już jest dwadzieścia jeden ludzi i nikogo nie mogę spotkać. To jest najgorzej, taka najgorsza rzecz, jak to jest z, z sześćdziesięciu czterech graczy. Jezu, Javelina mam.
Jezu.
Kurde.
On, ale on jest na czołgi.
Jaki na czołgi?
No Javelin.
Wiem, e, igłę raczej mam, kurde. Myślałem, o, zapomniałem sobie zmienić. O, w ogóle lagów nie mam, mi tak dwa odcinki dzisiaj nagrał.
Jezu, jak ja głupi jestem. Ciągle mi się mylą te te. Granat, a ten. No co oni ślepi są, czy co? Jak ja cisnę już dwóch ludzi z noża i tylko trzy killa mam, yy, zgony. Jak ktoś będzie biegł.
Może jakiś lamuski.
A jak on to widzi, jak on to zrobił? Teraz albo se wezmę teraz peczęgiem.
<laughs> Jak on to zrobił?
No właśnie.
<laughs>
<laughs> Peczęgiem będę grał. O, mam claymory, to dobrze. Nienawidzę peczęga, ale muszę jakoś pograć. Niena- nienawidzę takich wielkich broni.
Fuck, mi w ogóle do gry nie chce wejść.
Dostał. Nie chcę? To od tyłu nas będą brać.
Mam cały czas wczytywanie w dupę.
Ale dostał.
O, jestem.
No weź mnie. Tak? Z tyłu nobie.
Mhm. Jestem z Fejminem. Jestem w drużynie nawet.
Tak? Szacun. Ale pro, on pole, pojechał ktoś. Hmm, patrz jakie staty mam. osiem cztery. I dwóch z noża. Kurde, gdzie oni są w ogóle? Tyle ludzi, a żadnego nie mogę spot spotkać. Dostaję tutaj Claymora na szczęście.
Sorry, sorry, fuck.
O. Mi się też... O. Na, na złość normalnie.
Zabiłem naszego przez przypadek. On tak biegnie, biegnie na mnie, myślałem, że on chce mnie z noża wziąć.
O, no, o.
I tak, boom, headshot. Fuck, fuck. Fuck! Ja w ogóle nie mogę jakoś dzisiaj...
O, skąd on? Czujnik ruchu ma. Widziałem. Kurna, coś mnie zaczęło zladzać. Czekajcie, wezmę sobie opcję, zmienię. Grafika średnia. Wezmę sobie na niską, może będzie lepiej. O, ktoś postawił.
O, a co?
Co to z... Gdzie oni stawiają te znaczniki od drodzy?
W dupie.
O, w pizdu.
Ej, what the fuck jest?
Ale po głowie dostał.
O masakra.
Meksykańska.
Ale dziwne.
Meksykańska, co ja mam. Ja nie mogę, tyle ludzi i strasznie kam gdzieś siedzą.
Gin! Jest, padł.
Co padł? O, widzę cię.
No zabiłem gościa.
Oj, mnie cisnął.
Bo teraz będzie ciężko.
Padłeś. Dupa.
Co ty dajesz? Hmm.
Kurna, z boku wyszedł. Takie staty mam, jak widać. No dobre. Trochę zwalone bronie mam. Nie lubię tych broni. Może nie lubię krowami grać. Czemu jakim krowami? Tymi wielkimi broniami. E, jakoś nie pasują, tylko na przykład lubię tym e, obronić punkt.
Fejmin nie lubi grać cycami.
Są cycami.
No tu są te bronie, tak niektórzy mówią.
Cyce? No te, ale tymi wielkimi.
No cyce, zamiast krowy to...
O, wpis, jakbyś to widział. Ale mam dobrą kampę, mówię ci.
No ja pier...
Ale... Gdzie on był?
Z Rexa za mną. Jak ja biegłem, to za mną.
Kurna, zabij mnie, zabij mnie! O lol. Albym go zdjął. Mówię ci.
Z G osiemnaście na niego idę.
Ta? On jest jakiś...
Padł! Zabiłem go. Tego teletubisia.
Teletubisia?
Ja!
Jakiego teletubisia?
Pomyliły mi się niki, Jezu. Łap słowa.
<laughs> Co? A kto to powinien być? On bym dostał.
Jakiś many tam. Jakaś cipa za trzy dolary.
Dobra, wiem gdzie gościu siedzi. O, już uciekł.
Ja szukam snajperów. Ja sobie tutaj kupię.
Kurde! Ale wybiegłem. A słabo mi idzie.
What jest ten budynek?
Muszę ten czujnik ruchów rozwalić, bo mi wkurza już. Rzucę wam omo, może wam coś. Ci jak czekają.
Ej, ja se kampię na jakiś budynek, do którego się nie da wejść i ja się dziwię, dlaczego ludzi w nim nie ma.
Kurde, od zapatrzenia dostałem trochę. Ja nie mogę. Kliknąłem, e, chciałem e, zmienić broń, przyprzynałem na Claymora. I chciałem strzelać do gościa z Claymora. No nie no, może ten peczek może być nawet. Dlaczego oni strzelają? To wszystkiego co się rusza. Dwóch, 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 tak. Dwóch pocisnąłem. Jeszcze uchwyt dostał. Ach, za mną bieg. Z M trzydzieści coś tam. Muszę ten znacznik rozwalić, wkurza mnie ten znacznik, mówię ci, jak nic.
Ja nie mogę.
Trzech, trzech e, naraz pocisnąłem.
Nie chwal się tak. Nie musisz. <laughs>
Fa fajny jest ten... Y... Gdzie ten snajper był?
Wszędzie oni są. Z S W?
Ale go zdjąłem. Nie, I H. Coś tam. Jakiś arabski żołnierz. No. O Jezu, szkoda, że to nie ma, że nie widzę przez ile już nagrywam.
Wow.
O, Fejmin się ma.
Kto to do mnie strzelał? On tutaj snajpił. A skąd ja wiedziałem, że on tu, tu będzie? Nie wiem, jakiś dar sz- siódmy zmysł, szósty. Dobry ten peczęk, a mówiłem, że nie lubię nim grać. Chyba zacznę nim grać.
Ale kim?
Peczękiem. Czym, a nie kim, ale dostałem heada. Pokażę wam moją siłę ze snajperki. Będę szturmował.
A, siła Fejmina.
Będę, będę szturmował snajperką. Patrzcie, jak to się robi.
No to najlepiej wziąć jakiś pół- półautomatyczny.
No, no mam, bo ja mam półautomat. Właśnie tutaj coś widzę.
No i wtedy, ale z normalnym, mechanicznym tym celem.
Uciekaj, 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 co za... Uważaj tam. Co, do czego ty strzelałeś?
Do ciebie może.
Kurde, no jak ja chcę po- pokazać. Ale widziałem go. Tylko nie byłem pewien, czy to jakiś y, trup, czy jakaś y, przeszkoda. O, jakbym dostał. Ach, nie miałem szans. Zawsze jakiś zwalony resp. Muszę ten czujnik rozwalić, bo mi wkurza. Zawsze jakieś zwalone miejsce. O, o, i to jest dobre miejsce. Żeby stąd snajpić. Posuń się. Jak mi zdjął? Przecież byłem pierwszy. No jakoś mi nie idzie teraz ze snajperą. Okej, położę się i będę kampił, aż ktoś wyjdzie.
<laughs>
Żar nie no, żartuję, nie lubię kampić. Dla mnie jest takie nudne. Ale fuksiarz uciekł. Kurde no. Nawet to jest, na przykład siedzisz w jednym miejscu i czekasz. Nie no, z peczękiem chyba będę biegał. A gdzie on tego, gdzie on stawia ten czujnik, no? Niech postawi trochę bliżej pola bitwy. Ma pomysł. O, coś mnie tu... Uwaga. I zginie.
O, Teletubisia zawaliłem.
To Teletubisie? Jak on się, jak on się zwie?
No tak się... Ja nie mogę, a ja, ale farciarz. Uff, dobra. Lecimy. To jest normal czy hardcore?
Hardcore. Ale go zdejmie, ale go zdejmie jak nic. Albo mnie zdejmie, uwaga. O, zabili go. Tutaj będzie snajper.
Kurde! Boćko, zabił mnie? Gościu mnie zabił? E, a ja mogłem, a przez chwilę mogłem celować. Jezu, nienawidzę tego miejsca. Gdzie jak on snajpi? Coś jako zwalone miejsce ma na te snajpier-, snajpienie. Coś mi nie idzie teraz. O, gościu zaraz wejdzie tutaj. Mm.
Co jest?
No i znowu, o, dobra, zabiłem go. Fajny ten peczęk. Ej, dobry jest do peczęga uchwyt?
Eee, no chyba przedni ten?
A.
No, dobry.
Bo ja nie znam na tych broniach. Nie zabiję go. Tak, ale fuks.
Ja tak miałam.
Ach. Ten snajper powinien trochę czujnik rozstawić, a nie. Siedzi na górze i nic nie robi.
Fuck, no taj, on ma cheaty jakieś.
Jaki fuksiarz? Co?
Ta jedna osoba mnie zabija. I to bez przerwy. Nikt mnie nie zabił, tylko on. Cały czas.
Może ona?
No może on. Może on. No.
Zabiłem. Normalnie rządzę. Jakbyś widziała, jaką serię puściłem.
No gdzie ja pier... Wbili do nas. W ogóle.
A! Już miałem strzelać. czterdzieści... No. Trzeba w ogóle nagrywać. Nie no, nagrywam. Hmm. Wiesz co, jak się tak... E, to trochę duża ta runda jest. Jakby było więcej, to byśmy szybciej skończyli. O dobra, wygrywamy. Na sześć. Ale kampi człowiek tutaj.
Ale go ładnie zdjąłem. Będę sobie roz...
Jak? A! Ale miałem serię. Trzech pod rząd chyba. Jeszcze trafienie w głowę.
My jesteśmy U S A czy... A, dobrze, U S A.
Wygrywamy, ale ich ciśniemy strasznie. Tutaj będzie znowu ktoś biegł. Zapewne. O Jezu, już myślałem. Ach! Wiedziałem, tam tylu siedziało. O, patrz. Czyżbym był trzeci na serwerze? Nie. Może to...
Kto?
Jeszcze trzech, ja. Nie jestem czwarty.
Ach, kurna, oni w tym, w tym cieniu tak siedzą i ciężko jest zrobić.
Fuck.
Może ja trzech taką serię puszczę.
Dawaj jednego zabij, ostatniego.
Co? On mnie zabił z pistoleta. O, dobra.
Ja. Ja w ogóle nie mogłem zabić nikogo.
Dobra. No.
Znaczy, czy tak w nich nie.
No zobacz. No, jeszcze który na serwerze? Czwarty. Nie, czy piąty.
Trzeci, ja dziesiąty, ja pierdolę.
Dupa. A mi chodzi na serwerze z wszystkich drużyn.
Ty, medal zdobyłem.
Tak? Jak ja dawno w B F A nie, jak ja dawno w B F A nie grałem.
No, zespołowy deathmatch. No a ja?
Ciągle <laughs> grałem z tobą w Minecrafta.
Co?
Ciągle z tobą Minecrafta grałem. Za karabin maszynowy dostaje się jakiś ten? Coś? No to dobra.
Co?
Nic, nic. Dobra, komentujcie, subskrybujcie, dawajcie łapki w górę. No i nara.
Pieprzcie Fejmina.
I cześć.